Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie Dyrektorze.
Dzień dobry, szanowny panie redaktorze, dzień dobry, szanowni państwo.
W ubiegłym tygodniu Sejm przyjął nowelizację ustawy w sprawie rekompensat dla firm działających w obszarze przygranicznym. Przypomnijmy tylko, ma to oczywiście związek z kryzysem migracyjnym, z budową zapory na granicy z Białorusią i w konsekwencji z zamknięciem przygranicznych terenów, z zakazem wjazdu do tych terenów, który obowiązywał od września ubiegłego roku do lipca tego roku. Poprawki wprowadzono m.in. na wniosek Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorców. Co ma się zmienić?
Szanowni Państwo, należy zauważyć, że pan rzecznik już w ubiegłym roku interweniował w tej sprawie, czyli już pierwsze sygnały od przedsiębiorców właśnie przy granicy z Białorusią. Październik, listopad się pojawiły. I Sejm, proszę Państwa, pierwszy raz przeprowadził swoją procedurę legislacyjną już w grudniu ubiegłego roku, czyli zarówno Sejm, jak i Senat i pan prezydent podpisał w jednej ustawie rozwiązanie, które według rządzących miało dać możliwość wypłaty tej pomocy. Natomiast to się nie zadziało ze względu po pierwsze technicznych, że nie przewidziano, że Komisja Europejska tutaj będzie musiała zabrać głos, jeżeli chodzi o tą pomoc szczególną, jak również nie było aktu wykonawczego i nie było instytucji wskazanej, kto te pieniądze ma wypłacać, poza jednym wskazaniem, że to do decyzji wojewody będzie należało.
Jak teraz to będzie wyglądać w takim razie?
W związku z tym rzecznik ponownie apelował, wystąpienia stosował między innymi do ministra finansów i tutaj ukłony z tego miejsca dla Ministerstwa Finansów, zarówno dla pani minister Rzeczkowskiej, jak i dla pana ministra Patkowskiego, który zarezerwował środki na ten cel, tylko według ministerstwa na tamten czas i obecnie no, nie można było tych środków wydatkować. I no niestety albo stety ta mitręga troszeczkę legislacyjna z punktu widzenia przedsiębiorców za długo trwa, natomiast niewątpliwie znaleziono rozwiązania tutaj między innymi przedsiębiorcy i się tego domagali, ale i postulował przede wszystkim rzecznik, że w tym momencie ma być taka konstrukcja, że już wprost wskazano, że co prawda wojewoda, czyli zostawiono to rozwiązanie, że wojewoda będzie rozpatrywał wnioski, ale finansował będzie PFR, czyli skorzystano z tych narzędzi organizacyjnych, które przy COVID-zie się przy środkach pomocowych covidowych sprawdziły, żeby to dystrybuował PFR. Natomiast jest jeszcze dwa problemy. Ja mam nadzieję, że Sejm szybko przeproceduje tą ustawę, później wróci do Sejmu i również będzie przegłosowana z tymi rozwiązaniami. Natomiast tam, proszę Państwa, Jest jeden problem, że dopiero musi wyrazić zgodę komisja na uruchomienie tych środków i jednocześnie są prowadzone prace w Ministerstwie Rozwoju i Technologii, bo ten resort odpowiada za tą kwestię, żeby opracować program. Czyli wpisano w tą ustawę bardzo szczegółowy tryb postępowania, jeżeli chodzi o redystrybucję tych środków. I teraz tak naprawdę, jeżeli chodzi o szczegóły, na jakich warunkach, komu, to musimy jeszcze zaczekać tak naprawdę na opracowanie tego programu po wejściu w życie tych rozwiązań ustawowych. I tutaj jest lekka obawa, bo jak wielokrotnie rzecznik przez 2 lata apelował, jeżeli chodzi o regulaminy PFR-u w środkach covidowych, które no w większości zabezpieczały, ale też do dzisiaj są przedsiębiorcy, którzy jeszcze z okresu COVID-a nie otrzymali pomocy, czyli chociażby za maj, za kwiecień ubiegłego roku, że już praktycznie nie pamiętamy, że były branże, które były ograniczone w swojej działalności poprzez metry kwadratowe powierzchni, czy liczbę osób, które mogły być przyjmowane u danych przedsiębiorców. Natomiast tutaj, proszę Państwa, też jest lekka obawa, że zobaczymy, jakie te szczegóły, jakie te warunki będą postawione przed przedsiębiorcami, jeżeli chodzi o województwo podlaskie i lubelskie.
Czyli, panie dyrektorze, przedsiębiorcy z przygranicznych terenów nie dostali dotychczas ani złotówki jeszcze rekompensat?
Znaczy, proszę Państwa, to też jest temat skomplikowany, który wyniknął z kolei z trzech powodów. Bo dostali, jeżeli chodzi o pułap pomocy de minimis, dostali z COVID-a. Natomiast, proszę Państwa, tutaj jest sytuacja szczególna, dlatego też to w mojej ocenie trochę trwa, że Komisja Europejska przewiduje, są rozwiązania, jeżeli chodzi o szczegółowe, jaka może być pomoc, jaki pułap pomocy de minimis, jaki może być pułap, jeżeli chodzi o środki covidowe. Natomiast z racji tej, że my jako Polska tutaj jesteśmy osamotnieni w tym temacie, czyli tak naprawdę zabezpieczeniu granicy w ubiegłym roku przed tą falą cudzoziemców, która próbowała na nasze terytorium się dostać, no to tak naprawdę w mojej ocenie rząd został sam sobie i z komisją, dlatego musi tutaj wypracować szczególne rozwiązanie, żeby uruchomić środki, które nie będą z kolei zaliczane do pomocy de minimis. Bo tutaj jest blokada i hasło, czyli pułap de minimis. I jakby z tego punktu widzenia, z racji, że to komisja nie przewidziała, no to tutaj rząd podjął starania, złożył wniosek do komisji Żeby wskazać na tą szczególną okoliczność, że musiał być wprowadzony stan wyjątkowy, żeby zabezpieczyć granice naszego kraju, ale też przede wszystkim no, jest to zewnętrzna granica Unii Europejskiej. No to tak naprawdę w moim odczuciu to komisja tutaj nie powinna dalej jakby tego blokować. I to z tego, co tutaj z korespondencji takiej roboczej rzecznik otrzymuje z ministerstw, no to te trwają prace, natomiast no, na tą chwilę, na 8:15 dzisiejszego dnia nie ma jeszcze ostatecznego rozstrzygnięcia, kiedy będzie ta decyzja i kiedy uruchomiony zostanie ten program, czyli musi być przyjęty regulamin postępowania, aby PFR mógł wypłacać te środki.
A czy nowelizacja tej ustawy zakłada również zdjęcie ograniczeń terytorialnych, ponieważ są przedsiębiorcy w Podlaskiem, którzy graniczą ze strefą tą, która była zamknięta, są kilometr dwa od strefy, natomiast no, mają na przykład hotel czy agrokwaterę, ale turyści do nich nie przyjeżdżali, bo Puszcza Białowieska była zamknięta, bo zamknięte były Białowieża była zamknięta, duża część Puszczy Białowieskiej, więc na przykład do kwater w Hajnówce turyści nie zawitali w tym okresie. Czy oni też dostaną rekompensaty, mimo że nie byli w tej strefie?
Szanowni Państwo, w tych rozwiązaniach one wychodzą trochę szerzej, jeżeli chodzi o pomoc stricte związaną ze stanem wyjątkowym i z tego tytułu ograniczenia. Ale też, proszę Państwa, zapisano, zmodyfikowano przepisy, że jest jeszcze odniesienie do tak naprawdę sytuacji covidowej. Moja interpretacja tych przepisów jest taka, że może to być jakaś furtka, że część środków zakwalifikowanych w cudzysłowie na walkę z COVID-em jako środki pomocowe mogłaby być użyta. Bo w mojej ocenie, jeżeli chodzi o to pierwsze źródło, które mówimy, pomoc z tytułu przedsiębiorcom z racji stanu wyjątkowego i ograniczenie tych miejscowości w zakazie prowadzenia działalności, to tutaj ja nie widziałbym tej pomocy dla miejscowości, które nie były w wykazach wykazane. Natomiast jeżeli chodzi o to źródło drugie, czyli covidowe, to czyli te prace mogłyby się zacząć. To w mojej ocenie mogłyby być podjęte również opracowania dotyczące w jakimś wymiarze właśnie tych miejscowości, które no nie załapały się w wykazie. Ale to mówię, trudno jest polemizować dzisiaj z czymś, co jest etapem prac. Natomiast to się nie znajduje w ustawie. Ustawa ma być delegacją tutaj dającą możliwość instytucjom publicznym do opracowania tego regulaminu. I myślę, że rzecznik będzie tutaj postulował, żeby już jak przepisy wejdą w życie, żeby zwrócić właśnie na ten element, czy nie byłaby to okazja i co z tymi przedsiębiorcami właśnie z racji tej, że nie byli. To przykład Janowa Podlaskiego jest najlepszym przykładem, proszę Państwa, że tak naprawdę część gminy była wpisana jako zakaz prowadzenia działalności, przemieszczania się, a część gminy nie. I tak naprawdę no, jeden przedsiębiorca wychodził ze swojego lokalu, no, gdzie nie mógł prowadzić działalności i po drugiej stronie ulicy widział lokal, gdzie było pełne prosperity. No i teraz pytanie, przecież ja nie mam zarzutu do tego, że było pełne prosperity, no tylko z punktu widzenia sprawiedliwości społecznej, gospodarczej i to jest zapis przecież konstytucyjny mówiący, że prowadzimy w naszym kraju społeczną gospodarkę rynkową, no to tutaj musimy też zbadać to jakby tą proporcjonalność pomocy, no bo co ten przedsiębiorca jest winien, że on 50 metrów czy 100 metrów mu wyznaczono granicę, gdzie nie może, a drugi może. No to tak naprawdę decydowała kwestia stricte administracyjna wyznaczania tych terenów.
Choć mamy dziś pierwszy dzień jesieni, to warto wciąż przyjechać na tereny przygraniczne, zobaczyć chociażby złotą polską jesień w Puszczy Białowieskiej czy w Puszczy Knyszyńskiej i przy okazji wspomóc podlaskich przygranicznych przedsiębiorców. Dziękuję, panie dyrektorze, za rozmowę.
Panie redaktorze, przyłączę się jako człowiek urodzony na Podlasiu, to chętnie się przyłączę do tych tutaj zaproszeń. Dziękuję, szanowny panie redaktorze. Do widzenia, szanowni państwo.